Dzień dobry Państwu, Szczepan Jonko, tydzień w siedem minut. Szybciutko, bo jak na tym filmiku w Białogardzie czas przyspieszył. Pani burmistrz postawiła nowe wyzwania, no chociażby dzisiejszym wywiadem, rozmową w Polskim Radio Koszalin. Dwa szczególiki, szczególiki a propos tej rozmowy. Pierwszy to wreszcie przyznanie się publicznie, że tak nie do końca prawidłowo przepchnęła kolanem przenosiny W T Z-u z Ustronia Miejskiego na Kościelną, nie do końca licząc się z naszym zdaniem, a na Ustroniu cisza. Trójzamiana proponowana przeze mnie nie doszła do skutku, bo, bo trzeba zamieszać. No przecież nie można przyznać racji jakiemuś tam radnemu. Trzeba robić po swojemu, bo to takie białogardzkie, autokratyczne rządy. Co do drugich wiadomości w tej, w, w tej rozmowie w Polskim Radiu Koszalin, to hala będzie budowana sportowa. Będzie budowane euroboisko. No, z tego co ja się orientuję, to tartan na boisko do wymiany circa dwadzieścia milionów. Skąd na to kasa? Przecież minister Nitras, kolega partyjny, łopatą nie nasypie. Przy tym budżecie państwa ja bym na to nie liczył. Ale warto mówić. Yy, Ja to skrytykuję tak. Jeżeli chcą sobie postawić pomnik, to niech nie ma on wyglądu hali sportowej. Basen za dwa lata skończymy spłacać. Chcą nas zadłużyć na kolejne kilkanaście lat? No, nie wiem. Ja bym się tak za mocno w to nie pchał, bo pracy u nas znikąd. I tak jak na tym zdjęciu, nie chciałbym, żeby te literki gasły, tylko żeby świeciły pełnym blaskiem. Bo, bo warto mówić, że kocha się Białogard. Tylko co się dla niego zrobiło? P R, P R i jeszcze raz P R. No, na planszy startowej z wczoraj pokazałem, czym się różni budżet Karlina od Białogardu. Powinniśmy się wstydzić, że nasz jest taki niski. A dlaczego? No, zapytajcie tych radnych, którzy na przykład od czterech, pięciu kadencji w samorządzie zasiadają. Jak oni to robili, że Karlino wyprzedziło nas o epokę? To już nie o miliony, tylko o epokę. I dogonienie Karlina może okazać się niemożliwe. Brak potencjału, możliwości, chęci? No, tego nie wiem. A ja bym to nazwał, że to jest brak pomysłu na miasto.
Trzy, właściwie cztery lata kadencji zostały. Jeżeli Platforma na skali krajowej tego nie spieprzy, będzie rządzić nadal, to zobaczymy, jak nasi lokalni platformersi wykorzystają dobre kontakty z rządem. Pisowcy lepiej, gorzej trochę tych pieniędzy wyciągnęli. Zobaczę ten strumień pieniędzy, który będzie płynął ze strony Koalicji Obywatelskiej. Bo jeżeli nie popłynie, to cienko on Białogard widzę. Jest nas coraz mniej, będzie nas coraz mniej i nikomu to nie przeszkadza. I okaże się, że tak na dzisiaj to największym pracodawcą jest szpital, starostwo i urząd miejski. Wystarczy pochodzić po ulicach Białogardu, żeby zobaczyć, jak jest pusto na ulicach. Puste witryny. No, ktoś by powiedział, a co ma być? No, właśnie okazuje się, że może być wielkie, wielkie nic. I to jest wyzwanie, zrobić wszystko, żeby więcej niż nic było. Nie samym urzędem i nie samą polityką naród i społeczeństwo żyje. Więc do roboty. Cieszyła się pani burmistrz sesją absolutoryjną i raportem o stanie miasta. W czerwcu na pewno zapisze się na sesję absolutoryjną, żeby pokazać blaski i cienie tego dokumentu. I nikt mi buzi nie zamknie i będzie okazja zobaczyć, jak samorząd nad tym dokumentem, który jak zwykle władza powie, że urzędnicy się napracowali, ja go przeczytam. Ja go postaram się po swojemu przeanalizować i wam też radzę. Odwołajcie się do raportów z lat poprzednich. Zobaczcie, jaki wykonaliśmy cywilizacyjny skok. No on chyba polega na tym, że większość stanowisk kierowniczych w Urzędzie Miasta opanowały kobiety. No, chyba tą drogą właśnie poszedł minister sportu, bo zobaczył, że w Białogardzie można. I to nie chodzi o to, kto jest lepszy, mężczyzna czy kobieta. Efekty dla mnie może rządzić kobieta, może rządzić mężczyzna, nie ma to absolutnie żadnego znaczenia. Ma być kompetentny, uczciwy, transparentny i otwarty na dyskusję, na rozwiązania. A jeżeli ma być posłuszny, ulegliwy, spolegliwy, no to daleko nie zajdzie. Do spotkania za tydzień. Kampania prezydencka ruszyła. Zobaczymy, jak w akcji platformersi w Białogardzie będą oblepiać w konkursie piękności nasze płoty i budynki. Ja na Rafała Trzaskowskiego nie zagłosuję. <laughs> Powodzenia, do spotkania za tydzień.